Co pewien czas pada pytanie, ile ja zarabiam na TikToku. Zarabiam, zarabiam miliardy. Opowiem, jak to się robi. Jak można zarobić miliardy na TikToku. No więc każdy, kto w tym TikToku jest, to mniej więcej kojarzy, że takie gadu-gadu, jak ja tu robię, to się zarobić nie da nic w takich złotówkach, dolarach czy coś tam. Nie da rady. <laughs> Ale można zarobić miliardy niebiańskie, niebieskie, znacznie ważniejsze od tych lokalnych, od tej waluty lokalnej. Bo ta lokalna waluta to mi się przyda jeszcze na chwilę, bo już umieram. <laughs> Przechodzę do tamtego świata. Natomiast zbieram miliardy niebiańskie. Proszę sobie wyobrazić, że <clears throat> jestem tu niecały rok na tym TikToku. Obejrzało tych filmów czternaście milionów było odkryć, bo tam znalazłem taką opcję, ile ludzie wchodzą na te moje filmy i cztery miliony ludzi obserwuje. Znaczy nie obserwuje w kontekście podpisania się, bo to jest ponad pół, pół, pół miliona, ale ogląda to ponad cztery miliony. Wczoraj było cztery miliony sto tysięcy ludzi ogląda. To prawie cała Polska. <laughs> Zaczyna być bardziej interesująco od T V N i telewizji. Niesamowite. No więc <clears throat> jak można zarabiać te miliardy niebiańskie? Jeśli ja mówię głównie o Bogu, mówię jakieś takie głupie historyjki o morzu też, ale głównie o Bogu mówię. Czasami dotykam się polityki. Nie lubię, nie znoszę, ale trzeba walczyć z antychrystem, tak? Gościu, co zdejmuje krzyże i kombinuje, żeby zostać prezydentem, to straszny wstyd dla Polaków. I jeszcze jakieś tam podobno trzydzieści procent Polaków uważa, że on jest, że on jest dobry gościu. On jest antychryst, to straszne. Więc wiele osób napisało, że dziękuję mi. Setki, setki ludzi powiedziało, że jest wdzięcznych za przypomnienie czegoś. No wszyscy generalnie w Polsce to wiedzą, na czym to wszystko polega, tak? Ale jakoś się zapomina. O odpustach codziennych, które można przyjąć codziennie, odpust zupełny i wtedy szatan nie może nas karać. O takich różnych rzeczach, o mszach świętych, gregoriańskich, wieczystych. Ktoś słyszał, ale zapomniał. I ludzie mówią dziękuję. To, to mnie niesłychanie jakoś tak, niesłychanie mi miło, jak powiedzą ludzie dziękuję. Nie muszą oczywiście, nie, nie, nie mówię, żeby pisać, nie. <laughs> Ja już mam dość <laughs> tych wszystkich cudownych wpisów, bardzo dziękuję za wszystkie. <laughs> Nie, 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 nie mówię, żeby koniecznie pisać, nie. Już jest mnóstwo cudownych wpisów. Ale nawet stać niektórych na to, żeby mnie przeprosić. No to już jest w ogóle wyższa szkoła jazdy. Wczoraj czy wczoraj ktoś, pan napisał, że nie zgadzał się z moimi jakimiś tam teoriami i jakoś tam brutalnie napisał. I on następnego dnia mnie przeprosił. Ja, jaka kultura. Jestem w szoku. <laughs> Jakie miłe zaskoczenie na tym TikToku, bardzo miłe, bawię się tu genialnie. No i najważniejsze, zarabiam miliardy niebiańskie. Życzę wszystkim miłego dnia i zarabiania także tych miliardów. Warto mówić o Bogu, bo to coś przecudownego. No, mówimy o Bogu, zbliżamy się do raju. No, genialne. Panie Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No i przypominam, że moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę.